Ja mam trochę takie wrażenie, że, że Agnieszka grała na połowę swoich możliwości, bo, bo, bo Rodionova na pewno jej do, do wysiłku zbytniego nie, nie zmusiła. Tego typu zawodniczki właśnie jak, jak Rosjanka z australijskim paszportem to nie jest jakiś, jakieś wielkie wyzwanie dla Agnieszki. Ona już jest na tyle, ma ugruntowaną klasę i jest to na tyle silna, silna tenisistka, że, że no, z takimi zawodniczkami to, to nie, nie ma wielkiego problemu i tutaj też trudno wnosić z tego meczu, czy ona jest w formie, czy nie. Poczekajmy do następnego spotkania, żeby ocenić, czy, czy Agnieszka rzeczywiście jest w formie. Patrząc na drabinkę, że to, że to w kolejnej rundzie będzie Ana Ivanović, a, a spodziewaliśmy się, że, że w ćwierćfinale to będzie Angelique Kerber. No już, już polskiego pochodzenia Niemki w turnieju nie ma. Także zobaczymy, może będzie Mona Barthel, która tak świetnie się już w paru turniejach w tym roku pokazała. Ja bym powiedział tak, no, obciążenie będzie z, z, z meczu na mecz większe, natomiast ja się spodziewam i to myślę, że nie tylko ja, że Agnieszka jednak do, do półfinału dojdzie i, i liczę na, na rewanż za ubiegły rok, za ten pamiętny mecz z Wiktorią Azarenką, gdzie pamiętamy, Agnieszka była mocno zdegustowana postawą Wiktorii Azarenki, która, która wtedy Agnieszka zarzucała jej, że ona symuluje kontuzję, że kuleje między piłkami i tak dalej, i tak dalej. No, jakby taki mecz w półfinale doda nam dodatkowego smaczku. Ana Ivanović zobaczyła wyraźnie w Australii, że jest słabszą tenisistką. No i, i to może działać na korzyść Agnieszki Radwańskiej. Nie obawiam się tego, by, by Agnieszka ją zlekceważyła, by, bądź nie doceniła. Myślę, że, że wyjdzie na ten mecz skoncentrowana i myślę, że i ona o to zadba, i trener Wiktorowski, także tutaj tych, tych obaw nie ma. Nigel Sears, czyli jej obecny trener, no, no bardzo się stara, by, by Anna wróciła gdzieś tam do tej światowej czołówki. Serbka bardzo wyszczuplała ostatnio, bardzo dużo, że tak powiem, kładzie duży nacisk na, na przygotowanie fizyczne, no ale to nie do końca idzie z wynikami, znaczy jakby nie, nie przekłada się na wyniki, bo, bo trzeba powiedzieć uczciwie, że, że to, co ona osiągnęła pięć lat temu, no to najwyraźniej był chyba jednak szczyt jej możliwości i wyraźnie nie może wrócić nawet w okolice pierwszej dziesiątki, także, także nawet, nawet taki magik, jakim jest Sears, no, ludzie mówią o nim różnie i dobrze i źle, ale, ale taki stary lis no, nie jest w stanie wycisnąć z niej więcej.